W poprzednim odcinku Gothic 2 Noc Bojówkarza.
Czuję się, jakbym ostatnie kilka tygodni spędził mając bana.
Bo tak właśnie było.
Koleś wbił tu raz i zrobił nam burdel. Tysiące jego widzów wbiło na serwer jednego dnia, siejąc chaos i zniszczenie i pytając ciągle o jedno. Gdzie jest Erwan Knikel?
Chuj ci w dupę. Od 3 minut mam odpalonego medala. Lecisz na bana, pozdro kurwa 600.
Zamknij mordę. Nie masz oporu, cwaniaczku, a ci, którzy go nie mają, płacą ważniachujom trybut. Czekaj, co to kurwa ma być?
Gothic 2 Noc Bojówkarza. Odcinek drugi. Zaufanie społeczne. Tymczasem w siedzibie ważniachujów Max Perez spokojnie planował kolejne wjazdy. Szybko jednak jego spokój miał zostać zakłócony.
Szefie, mamy problem.
Nie widzisz, że jestem zajęty? O co chodzi?
Martinez i Zelfir nie żyją. Dostali ceka po ataku na farmę tego starego klapka Dragona.
O cholera!
Co? Jasna cholera. Dobra, słuchaj. Każ chłopakom na razie wstrzymać wjazdy. Ja postaram się ogarnąć chłopakom cofnięcie tego CK. Odmaszerować.
No siema, Perez, co tam u ciebie?
Hej. Całkiem nieźle. Tylko wasz system przypadkiem wlepił CK dwójce gości z mojej organizacji. Wysłałem ci ich ID. Weź to cofnij.
Jasne, daj mi chwilę. O kurwa!
Co jest?
Oni mają systemowe CK. W kod serwera wpisane jest polecenie, by je ciągle nakładać. To poważny błąd. Skonsultuję go z deweloperami, jak skończy się event dla Knikelsa. Wiesz, musimy pół mapy przestawić, bo jego kochanka wyruchała sędziego i teraz ma doi. Trzymaj się!
I kiedy Max Perez wyszedł z serwera, by poprosić mamę o zrobienie bigosu na uspokojenie, tak nastał nowy świt. Kastilian zaś obudził się, zabrał rzeczy i pożegnał się z zarządcą farmy. Następnie skierował się w kierunku bramy miasta, gdzie spotkać go miała niemiła niespodzianka.
Stój, szmaciarzu. Ty tu nie wejdziesz.
Ja pierdolę. Czemu nie mogę wejść do miasta?
Ponieważ już po twoim wyglądzie widzę, że jedyne co możesz nam zaoferować, to najwyżej kosa pod żebro, przeszukanie zwłok i bycie cholernym bojówkarzem.
Hej stary, może damy mu szansę?
Nie! Nie wpuszczę losowego Kasti do miasta. Koniec, kropka, kurwa mać.
Słuchaj, naprawdę muszę wejść do miasta.
Dendral. Noż cholera jasna. Wydaje się w porządku. Daj mu jakiegoś questa czy coś.
Dla ciebie, starszy podporucznik Dendral, cholerny kadecie. Jestem szanowanym funkcjonariuszem Straży PD. Posiadam 30 odznaczeń i mój autorytet jest niepodważalny.
Przestępcy uciekają, gdy tylko mnie widzą, a te trzy faktyczne kobiety na serwerze są moje.
Dendral, masz coś z mikro.
Nieważne. Słuchaj, Casti, mam dziś dobry dzień. Jeśli wykażesz się człowiekiem, któremu można społecznie zaufać, to cię wpuszczę.
No dobra. Jak mam zdobyć to całe społeczne zaufanie?
A to już nie mój problem. Idź do roboty w lesie czy coś. A teraz idę się zamyśleć. Pizza jest gotowa. A, Richardson, jak go wpuścisz, gdy będę awczyć, to masz CK.
I tak pomimo starań młodszego strażnika, Kastilian niepocieszony zawrócił. Musiał zdobyć zaufanie społeczne, czymkolwiek to cholera było. Postanowił więc odwiedzić raz jeszcze zarządcę farmy, ale zanim tam dotarł, napotkał na swojej drodze dwóch enigmatycznych jegomości.
Ten sukinsyn jest już blisko. Czuję to.
Co zrobimy, gdy go dorwiemy?
Zajebiemy bez litości. Zrobił nas w chuja raz, pora, żeby pożałował swoich czynów.
Czołem, panowie. Coś się stało?
A tak, wszystko jest w porządku.
Hej, nieznajomy, jestem Mark. Nie widziałeś może rudego sukinsyna w Bokobrodach?
Nie, jestem tu dopiero od niedawna. Ale mówiąc o Rudym, nie mówisz chyba o tej głównej gwieździe ze stolicy?
Nie, nie. Szukamy innego rudego sukinsyna. Niestety aktualnie mamy lekki problem. Swoją drogą Dominik jestem.
Ja jestem Kastilian. Co się stało?
Ten cholerny strażnik nie chce nas wpuścić. Twierdzi, że brama otwiera się dopiero za godzinę. Nie mamy jak wejść do miasta, cholerny idiota.
Mi powiedział, że nie wpuści łysego Casti do miasta i mam zdobyć zaufanie społeczne. Macie jakiś pomysł, co to może być?
Niestety nie. To chyba jakaś rzecz z Onki, którą nie zaimplementowano tu poprawnie. Ale z tego co słyszałem, chyba musisz wyrobić ileś godzin w pracy dorywczej.
A tak, musisz wyrobić 10 godzin w jednej z prac dorywczych. To zabezpieczenie antytrollingowe czy coś.
Czekaj, kurwa, co? 10 godzin! Nie mam tyle czasu. Ale no dobra, jakich pracy mogę się podjąć?
Wiesz, to duży serwer. Nie znamy jeszcze wszystkich. Ale z tego co słyszałem w lesie, możesz zostać drwalem. Musisz tylko uważać na zwierzęta. Na trakcie na lewo jest zaś miejsce, gdzie zaczyna się pracę gońca leśnego. Tu masz za to wielką szansę na dostanie kosy pod żebro.
To może tak. Czy jest jakaś praca, która nie wystawi mnie na śmierć, RDM i konieczność słuchania 12-letnich nożowników? Szczerze mówiąc, wy tak tu żyjecie? Słuchacie się jakiegoś zjeba, który twierdzi, że jest chuj wie kim w straży, a najpewniej jego przełożony miałby wyjebane?
Dobra, dobra. Rozumiem. Słuchaj, jeśli te zwykłe prace cię nie interesują, to jest jeszcze jedna rzecz. Niedaleko kręci się koleś z tak zwanych kapłanów Beliara. To jedna z trzech frakcji medycznych. Najpopularniejsi są oczywiście ogniści medycy, czyli magowie ognia. Medycy wody zaś są ponoć zamkniętą kastą założoną jeszcze przez zaginionego właściciela serwera. No a kapłan Beliara to w teorii medyk, tyle że nikt nimi nie gra prócz starego zakurwiksa. Pogadaj z nim, powskrzeszaj trochę ludzi z wojami nekromantów i dostaniesz przepustkę.
A czemu nikt nie gra kastą nekromantów?
Bo na stolicy nigdy nie grali większej roli. To też nie mają żadnej oficjalnej siedziby. No jakby to ująć, mało prestiżowa robota.
Ale dzięki temu najpewniej znajdziesz tam staż od zaraz.
No dobra, gdzie znajdę tego zakurwiksa?
Poszukaj go w okolicy kamiennego kręgu obok farmy. Najpewniej uzupełnia tam zapasy run medycznych. Admin się zlitował i zrobił mu tam nieformalny punkt wchodzenia na służbę.
No dobra, panowie, dzięki za pomoc.
Postawiony przed wyborem zapierdalania w śmieciowych pracach, a działaniu jako trainee u nekromanty medyka, Kastilian zdecydował się zagłębić w mroczne sztuki, przynajmniej na razie.
O jasna cholera! A co to za monstrum?
Witaj, wędrowcze. Czyżbyś przyszedł szukając pomocy? Jestem Zakurwix, kapłan naszego boga ciemności i zniszczenia, Beliara.
Bądź władcą szpona.
W czym mogę ci pomóc?
Zakurwiksie, nazywam się Kastilian. Nie chcę cię okłamywać, potrzebuję zdobyć zaufanie społeczne. To też chciałbym pomóc ci w twoich obowiązkach.
Zaufanie społeczne? A co to za brednie? Nieważne. Zanim przyjmę cię na mojego praktykanta, chociaż na ten krótki okres muszę wiedzieć, że się nadajesz.
Jak mogę udowodnić, że jestem właściwym kandydatem?
Są dwie części egzaminu. W teorii powinieneś napisać podanie na serwerze Discord, ale dosłownie jedynym kapłanem Beliara na serwerze jestem ja. Tak czy siak, pierwsza część egzaminu to teoretyczna znajomość lore Gothica. Wiesz, chcę mieć pewność, że wezmę kogoś, kto zna się na tym, gdzie żyjemy. Druga część zaś to próba mrocznych sił. Ale do tego przejdziemy dalej. Najpierw powiedz mi jednak coś o sobie. Kim jesteś? Jaka jest twoja historia?
No dobra. Nazywam się więc Kastilian Baldman. Wychowałem się na Londram, gdzie pracowałem jako strażnik. Niestety podczas zadania popełniłem błąd i zginął niewinny człowiek. Przez to wrzucono mnie do kolonii. Tam też dołączyłem do obozu bractwa, stąd te tatuaże. Często żałuję tego, co się stało, ale staram się iść do przodu.
I to ma być ciekawa historia postaci? To kurwa dwunastolatek mógłby wymyśleć na poczekaniu. Zakurwiksie, wybierz mnie! Przybyłem tutaj ze stolicy. Stoczyłem wiele walk z bandytami. Byłem szefem respektowanego biznesu, pracowałem w doju i straży. Nie ma takiego zadania, jakiemu bym nie podołał.
Poczekaj, ty mówisz o tym serwerze, tak?
Co? Nie, jestem ze stolicy! Byłem na streamie u Erwana Knikelsa. To wszystko się wydarzyło, ale nie tutaj!
No chyba sobie kurwa jaja stroisz.
Dobrze, już dobrze. Obydwoje będziecie mogli podejść do próby. Ale żeby było ciekawiej, wybiorę tylko jednego. Pora na test wiedzy. Pytanie pierwsze. Jak nazywał się przywódca starego obozu w Gothic 1?
To proste, że Pisiciacham Siekiera. Codziennie oglądam jego streamy i szoty z poprzedniej edycji.
Pytanie drugie.
Jak nazywał się miecz wykonany z magicznej rudy, który został użyty do wygnania śniącego?
A to proste. Na Kolonia Roleplay nigdy nie było miecza z magicznej rudy.
Pytanie trzecie. Kto jest przywódcą gildii złodziei w Khorinis?
Erwan Knickers. Dokładnie miesiąc temu, a nadal straż nie dowiedziała się, że ich porucznik jest korumpem.
Cierpliwość Zakurwiksa wyczerpała się. Zdał on sobie sprawę, iż kimkolwiek był ten nieznajomy, nie znał on w żadnym stopniu fabuły Gothica. Zrozumiał on też, że był on typowym użytkownikiem Five'em, który najpewniej wie o fabule bazowej gry tyle co nic. Kiedy więc stary kapłan Beliara usłyszał imię postaci rudego streamera, wokół którego wszystko kręci się na stolicy, w końcu przemówił.
Dość już tego. Zamilcz, cholerny głupcze. Nie wiesz nic o Gothicu. Kurwa twoja zajebana mać. Jesteś jedynie pieprzonym dzieciakiem ze stolicy, który myśli, że Erwan Knickles to najważniejsza osoba w tym uniwersum. Niech cię Beliar pochłonie. Wracaj z powrotem do tego burdelu dla streamerów, który nazywasz serwerem. Wypierdalaj.
Ta? Ta? Piszę tiketa na ciebie, kurwo z owki. Nigdy nie doznacie takiego poziomu RP, jaki jest na stolicy. Hatfu.
Dziwię się, że w ogóle miałeś na niego cierpliwość Zakurwiksie.
Wygląda na to, że znowu liczba kandydatów zmniejszyła się do jednego. Nie mam siły powtarzać tej szopki. Załóżmy, że jesteś na okresie próbnym. Witaj wśród kapłanów Beliara.
Władcą szpona, nikt nas nie pokona.
Nowicjuszu, pomóż mi z dwoma rannymi ludźmi. I napiszę ci to poświadczenie czy coś w tym stylu.
Więc jak to właściwie działa? Mam rzucać zaklęcie wskrzeszenia na ludzi?
Właśnie tak. Zaznacz im tylko, ty ich nie leczysz, tylko przywracasz do życia ich martwe ciało. A teraz chodź za mną. Dostałem wezwanie, że ktoś leży ranny w lesie niedaleko.
Jestem zdrowy ten, który nie znosił widoku światła, tak przynajmniej zawsze wszystkim opowiadał o mnie. Ma teraz się na mych słowach, mam ci coś do przekazania, czego nie powiedzą ciała, powiem na swoich kazaniach. Bo nie każdy umie przeżyć upadek magicznych murów. Szukam kogoś kumatego, kto nie boi się piorunów, kto nie zginąłby zrobieniem mu wjazd na dom i kto ma więcej oleju w głowie niż Cor Kalom. Po prostu bądź władcą szpona, nikt nas nie pokona, twa zemsta dokona.
Się ziom. Spójrz, jak szalona jest twa ciemna strona, niech zatrze się ona tą grą.
Poprowadzę smoki na kontynent. <laughs> I pomoże mi w tym mój mały asortyment. Będę dowodził armiami Beliara. Nie
O kurwa, o kurwa, pomocy, ja pierdolę!
Spokojnie, chłopcze. Mamy to pod kontrolą.
Zaraz, kurwa, zaraz. A wy to kto? Wzywałem medyków? Nie jakichś ubranych na czarno klapków.
Dla twojej informacji, jesteśmy certyfikowanymi nekromantami ku chwale
Spokojnie, śmiertelniku. Za chwilę twoje ciało znów stanie na nogi. Kastilian, rzuć zaklęcie.
Jeredra Kantar.
Kardimon Fatan Shatar Fatan Beliar.
Kardimon Fatar Szatar, wstawaj, trupie, bo cię jebnę. Amen.
O cholera, dzięki panowie. Wybaczcie, ale moja panienka czeka na mnie w mieście.
No, taka zabawna sprawa. W sumie to jesteś teraz ożywieńcem. Pozdrawiam.
Czekaj, kurwa, co? Wy debile jebane. Jak mam się pokazać w mieście? Piszę tiketa i kurwa macie bana.
Mogliśmy mu powiedzieć, że stan ożywieńca znika po godzinie, tak?
Tak, ale gdzie w tym zabawa? No dobra, czeka nas kolejne zadanie. Tym razem ktoś narzeka, że zaatakowali go bandyci.
Się ściany i prastare chramy wybuchną wulkany, zobaczycie dzbany, że was pokonamy, my na to czekamy, litości nie znamy, więc uciekaj do taty. Fatan, fatan, szatan, fatan, beliar, faran, szatan, kowar.
Ile razy mam ci, debilu, tłumaczyć? To nie było RDM.
A co tutaj się stało?
On mi zrobił RDM i mnie zlutował. Admin, admin, admin.
Ja pierdolę, znowu dzieci. Panie bandyta, co tu się stało?
No więc czekałem sobie tutaj spokojnie na mojego kumpla Karatoka, kiedy podbił do mnie ten jegomość. Zapytałem go, dokąd się wybiera, a on stwierdził tu, uwaga, cytat.
Chuj cię to obchodzi, złamasie jebany. Pluję ci na matkę.
Naturalnie w świecie się wkurwiłem i zagroziłem mu, że jeszcze jeden krzywy tekst i zignoruję rozkazy Kruka o spokojnym zachowaniu i mu najebie. On jednak stwierdził, że tu cytat.
Twoja stara obciąga Erwanowi Knikelsowi pod burdelem.
Naturalnie rzecz biorąc, musiałem mu najebać. Już nie tylko dlatego, że obraził mi matkę, ale też, że gadał takie pierdoły. No i tak znaleźliśmy się tutaj.
Nie widzę w tym nic problematycznego. Zakurwiksie, co robimy?
No, w teorii musimy mu pomóc. Ale na tym nasza interwencja się kończy.
Co?
Medycy muszą wezwać policję. Zgłoszę was, że jesteście korumpami.
Kurwa.
Wstawaj, kurwa! Wstawaj! Która godzina jest, kurwa? Wstawaj z wyra! Ale to już!
Dziękuję, panowie. Zabiorę tego koleżkę do wieży. Już sobie tam z nim pogadamy, hehe.
I wy tu tak macie na co dzień?
Niestety, od kiedy stolica stała się tak popularna, tysiące fajwemowych dzieci wpierdala nam się tutaj. Za czasów pierwszej edycji to było coś. No ale nieważne. Masz tu te swoje upoważnienie. Nadal nie wiem, co to za nowy wymysł od WL Onki, ale mam nadzieję, że pozwoli ci to przejść. Dzięki za pomoc, Castilianie.
Dzięki za kurwiksie. Powodzenia.
O, siema nowy, co u ciebie?
Bywało lepiej. Mam to całe poświadczenie zaufania społecznego. Gdzie twój przełożony z kijem w dupie?
Zabawna sprawa. No on jakby dostał degrada. Okazało się, że to zaufanie społeczne to wymysł z jakiegoś popularnego serwera konkurencji. Chyba pirackie kokosy roleplay. No tak czy siak możesz wejść. Ale tak z ciekawości, jak zdobyłeś ten dokument?
Zaprzedałem duszę Beliarowi, a teraz wybacz, wchodzę.
Tak też Castilian Baldmen zdobył prawo wstępu do miasta, chociaż nie musiałby robić tego wszystkiego, gdyby wybrał drugą bramę. Tak czy siak, teraz musiał znaleźć graczy, którzy chcieliby wyruszyć na tereny ważniachujów i rozprawić się z nimi raz na zawsze. W ten sposób stałby się kimś respektowalnym i zyskałby szansę na przekonanie administracji na wydanie mu Banhamera. Ale czeka go długa droga. Ale dość już o tym, ciąg dalszy nastąpi.